Cześć, siema, hello wszystkim, z tej strony Robin Skateboard i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Gothic dwa Noc Kruka i dzisiaj zaczynamy w dość nietypowy sposób, ponieważ znalazłem problem, którym było, uwaga, wczytywanie i save, a dokładniej save był zrąbany, ten save tutaj jest najnowszym save'em, którego zrobiłem i po prostu on miał jakiś błąd, wyskakiwał, ścinał i w ogóle. Okazało się, że po wczytaniu wcześniejszego save'a wszystko chodzi jak należy, więc po prostu będziemy w plecy sześć minut gry, czyli to nie jest za długo. Więc co, możemy zaczynać od ostatniego miejsca. Nagrywam, więc wiesz, no, moja siostra mi biła już na samym starcie. Dobra, więc tak, zaczynamy nagrywanie Gothiczka, dawno nie było, no i można grać. Cóż się stało? Podkładka pod myszkę przyszła mi. Więc tak, zaczynamy. Ostatnio chyba gadaliśmy z Baltramem, e, który e, handluje z piratami. Możesz iść? Dzięki. E, więc tak,
Handlujesz z piratami?
Co? Kto tak mówi?
na samym starcie
Jeden z nich chyba czeka na ciebie w swojej zatoczce.
rozmowa.
A co miałem zrobić? Czasy są ciężkie, jakoś trzeba zarobić na chleb.
Okej, my w sumie słyszeliśmy już ten dialog, ale muszę jeszcze raz nagrywać, także spoko. Dobra, więc tak, on jest tym właśnie, który handluje z piratami, z którym tam Skip, yy, na którego czeka Skip, yy, więc a nie pomyślałeś o konsekwencjach na przykład?
A pomyślałeś o konsekwencjach?
Powiem ci wszystko, co wiem, a ty mnie nie zakapujesz.
O.
Umowa stoi?
Spoko, stoi. Więc tak, co wiesz o piratach?
Co wiesz o piratach?
Zamieszkują ukrytą część wyspy. O ile mi wiadomo, można tam dotrzeć jedynie statkiem.
U, gruba.
Mieszkańcy Khorinis obawiają się piratów i słusznie.
To banda śmierdzących rzezimieszków?
To banda, choć moim zdaniem i tak piraci są lepsi od bandytów.
Nieprawda, piraci są fajni. Dokładnie. Ja bym chciał być piratem. Ho, ho, czym się zajmujesz?
Czym z nimi handlujesz?
Znaczy hajmuję.
Z reguły dostarczam im żywność.
<laughs> A, jasne.
W zamian otrzymuję najlepszy rum, jaki trafia do Khorinis.
Żywność. Mm-hmm. Spoko, mogę ci pomóc w interesach.
Mogę ci pomóc w interesach.
Niezły pomysł.
<laughs> Będzie chce się załapać na flachę.
Ja nie mogę na razie opuszczać Khorinis. Weź tę paczkę i powiedz Skipowi, żeby tym razem nie żałował rumu.
Okej.
Oczekuję co najmniej trzech butli.
Dobra, tyle chcieliśmy wiedzieć. Więc widzicie, ten tutaj cwaniaczek Baltram handluje z piratami. No i musimy zanieść Skipowi paczuszkę. Coś czuję, że ten odcinek jeszcze pobiegałem po mieście, porobimy jakieś głupotki, a w następnym odcinku pójdziemy się przypakować, ponieważ jeden z widzów moich, e, kurde, nie pamiętam kto to już był, po prostu tak dawno <laughs> to było, e, napisany ten komentarz, e, polecił mi, abym poszedł i poszukał tutaj, pobiegał po wyspie i przypakował w manę i tak dalej. Napisał mi w ogóle wszystko, co mam zrobić, żeby był koks i tak dalej.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara.
Dobra, Watras, cicho.
Hej, mam wiadomość dla mistrza Isgarota.
E, o! Strzeżą kaplicy przed klasztorem, okej.
Jeśli podejmiesz się wykonać to zadanie, będzie...
Będziesz mógł sobie wybrać nagrodę, zarąbiście, jasne.
Świetnie.
Zabierasz...
Zabierz zatem tę wiadomość i wybierz jeden ze zwojów z zaklęciami.
Wybierz jeden ze zwojów. Hmm. Okej. Co możesz nam dać?
Gdy dostarczysz wiadomość, otrzymasz odpowiednią nagrodę.
Spoko, spoko. Daj lodową strzałę.
Daj mi lodową strzałę.
Dobrze.
Ruszaj do mistrza Isgarota. Dobra, więc tak ludziska. No i na czym ja skończyłem mówić? O matko, już zapomniałem. Mm, zaraz sobie przypomnę, zaraz sobie przypomnę, dajcie mi chwilę. A, i jeden z właśnie z moich widzów napisał mi jedną wielką... Telefonie, cicho bądź. E, napisał mi jedną wielką rozpiskę, co zrobić, żeby był koks i w ogóle. W sumie nie pomyślałem o tym, ale skorzystam z jego pomocy. Wezmę sobie, wydrukuję to, co on napisał i zrealizujemy cały jego plan. E, właśnie tego kokszenia się. Boże, co ja się tak często zapisuję? Nie potrzebuję. Torben. Eee, ba, ba, ba. Eee, możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Spłaciłeś dług Grity u Matea.
Muszę czegoś nadmienić.
Jednak nie mogę zrobić tego zadania.
Mm. O nie, ile chcę pieniądzów?
Ile sobie liczy?
Dwieście.
dwieście sztuk złota, może później. Nie pamiętam e, ci. E, złodziejaszki. A chwila, czy ja już nie umiem? E, skradanie się, tworzenie rum, kradzież, e, włamywanie się potrzebujemy. Oj, oj, oj. I deszcz zaczyna padać. Miejmy nadzieję, że to nie deszcz powodował te takie bugi w Gothicu. Okej, więc tak, pójdziemy oddać paczkę Skipowi, który siedzi sobie na plaży i przy okazji jeszcze się przejdziemy do e, tych, no, nie włamywaczy, Boże, do złodziei gildii i spróbujemy się tam nauczyć. Ile mamy punktów nauki? piętnaście, a ile mamy złota? sto dziewięćdziesiąt jeden, szlak, chodźmy sprzedać komuś jakiś złom, żeby mieć dwieście chociaż sztuk złota, żeby... O Jezus, Kasia, ja teraz nagrywam. Daj mi chwilę. <laughs> Później cię zawołam.
Chodź, podejdź bliżej. U mnie znajdziesz to, czego ci potrzeba.
Aha. <laughs> Ja nie jedna siostra, to druga. Boże! Moje siostry dzisiaj mnie nachodzą.
Pokaż mi swoje towary.
Akurat teraz jak zacząłem nagrywać, a tak to wcześniej to do mnie nic nie miały. Dobra, sprzedam złom, który mam przy sobie. Na pewno sprzedam jakieś te topory niepotrzebne. Wilczykiem zostawiam, kiepski tasek sprzedam. Mieczek zostawię. E, co mamy tutaj? To też sprzedam, pewno nie będę tyle many mie-, znaczy siły mieć. Drugi miecz może też. Pika bojowa. Mamy jedną już założoną, to może drugą sprzedajmy. E, pałkę z kolca, maczugę z kolcami zostawimy. O Jezu, trzydzieści sześć tych. Dobra, jedną krótki łuk możemy sprzedać. Chwila, a to jest pod siłę kusza, więc podziękuję. E, sprzedałem wszystkie bełty do kuszy. E, co my tam dalej? Trzeba zrobić jakieś, wiecie, porządki. Dobra, sobie sprzedam. Nie potrzebuję. E, grzybków mamy dwadzieścia dziewięć, więc już coraz bliżej końca tych, wiecie, grzybobrania. O, mamy już sześćset sztuk złota. No ale przybyło nagle, no nie? Dobra, piłę na pewno, grabie, młotek, syf niepotrzebny. E, rogową muszlę i otwieraną muszlę zostawię, otworzę je. E, tak patrzę, co jeszcze mam. Tyton jabłkowy, skóra czarnego trola. A mamy już zardzewiały klucz morski. Niewielki klucz, klucz, klucz. Stary klucz, e, zardzewiały, tak jest, okej. Okay. Bo myślałem, że czy już e, zdobyłem ten klucz, bo dawno nie nagrywałem, to wiecie, pogubiłem się. Dobra, e, starczy tego dobrego.
Na razie cześć siemka i idziemy tak, Skipowi może najpierw paczuszka, a potem pójdziemy się nauczyć włamywania, no nie? Chyba że... A nie, bo ja coś pamiętam, że było coś takiego, że nie chciałem tamtemu dać kasy, bo i stwierdziłem, że tutaj temu na górze bardziej się przydadzą pieniążki. Trudno. Dobra, to tylko Skipowi skoczę paczuszkę, już nie będę się tachał do tamtych, do gildii złodziei po prostu i dam dwieście sztuk złota temu tutaj e, cwaniaczkowi w mieście, bo on jest biedny ogólnie i chyba mu się bardziej przydadzą pieniążki <laughs> niż tym tutaj w gildii złodziei. Oni i tak mają swoje. Dobra, więc lecę tylko paczkę oddać i będzie git. No i Gothica dawno nie było i mam nadzieję, że wam się spodoba nowy odcineczek, ponieważ no, wracam, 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 tak jest, ludziska. Dobra. O czym wam tu opowiadać? No i właśnie, plan bardzo fajny, tam mi napisał jeden z moich yy, widzów. Yy, super, bardzo dzięki ci też wielkie za to. Yy, ponieważ ja skorzystam z tego, od razu na pewno będziemy o wiele lepsi po prostu i yy, to będzie bardzo fajne. No więc tak, <laughs> będziemy pakerami totalnymi, będziemy prawdziwymi magami. Cześć Skip, yy, mam dla ciebie przesyłkę.
Mam dla ciebie przesyłkę od Baltrama.
A sto doświadczenia zawsze coś.
Co u licha? To on teraz wysyła chłopców na posyłki?
No teraz są facet na posyłki. A no.
Ma pełne gacie strachu, co? Ale czego można spodziewać się po takim kiepskim kupczyku jak on?
Mhm.
Mówi, że chce za to trzy butelki rumu.
<laughs> A to dobre! Najpierw każe mi tu czekać, bogowie wiedzą ile, a potem nie ma odwagi targować się ze mną osobiście. Daj mu dwie butelki, powinno wystarczyć.
Um, ale on chciał trzy. <laughs> Dobra. Chyba muszą wystarczyć dwie, no nic, najwyżej nam się dostanie, ale trudno, będzie, widzicie, się słabo targuje. <laughs> No trudno, no dwie butelki muszą starczyć, będzie trochę mniej picia dziś wieczorem, niestety, u niego. Dobra, chycamy do wody i płyńmy sobie. No, będzie pływaj. Wiesz, znakomity pływak, w, w ogóle w szacie maga pływa doskonale, to jest kozior. Okej. Kurde, hmm, mam nadzieję, że muzyka i dźwięki są spoko, bo w sumie reinstalowałem tego Gothica i może być lipa, bo ustawienia się pozmieniały. W ogóle skaczę altem zamiast prawym przyciskiem myszy i to jest takie straszne chycanie dziwne jest. No i nic nie poradzę aktualnie. Dobra. Co jest? To co teraz możemy zrobić? Muszę pomyśleć. Zobaczę, jakie mam zadania. Może się uda jakieś zrobić na szybko zadania łatwe, proste i przyjemne. Nie będziemy tutaj. Dobra, trzeba dopłynąć jakoś. Czy mamy jakieś zadanie? Wiadomość! A, dobra, znaleźć wiadomość, zaginieni ludzie. Jeden z zaginionych ludzi jest William. Okej. Problemy ze strażą, yy, która zabiera mu zbyt wiele ryb. Yy, muszę znaleźć w straży kogoś, kto ma wpływ na paladynów i pomóc Farmirowi. Czy jak mu tam jest? Dobra, więc tutaj w porcie powinien być. A, chycaj będzie! Nie! Zapomniałem! No, że mam chycanie pod altem. Boże, i znowu muszę płynąć. Kurde, nienawidzę tego. Weź i pływaj.
Ale gówno, ja nie wierzę. Muszę ustalić to chycanie na normalny przycisk, bo mnie zaraz szlag trafi. Serio. Czekajcie, sterowanie, e, skok. Dawać, chycę mi na mój przycisk. No i hyc! I pięknie. Yeah! Ciśniemy dalej. Dobra, nie wiem. Tu stoi sobie Lares, cwaniaczek. Wygląda na port. Ym, niam, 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 niam. Chwila, co ja mam zrobić? E, problem ze strażą. W sumie to to Farimowi. Jak pomóc? Nie chce mi się na razie. Piracki handel. Skip dał mi rum. Dobra, trzeba dać tamtę. Pierścień Konstantina. Dobra, a miałem się pójść nauczyć otwierania zamków. Czyli mega przydatnej umiejętności w Gothicu. Dlatego lecę się nauczyć, żebym miał jak otwierać te zamki. I mam nadzieję, że mój mikrofon się dobrze sprawuje po tej przerwie, że wszystko działa jak należy i w ogóle. <laughs> Boże, tak dawno Gothica nie było. O, czy sobie tutaj pogaduszki jakieś z obywatelem.
Nie może tak dalej być.
Torben, Torben, cześć. E, nauczysz mnie otwierać zamki?
Je...
Ile sobie...
Dobra, dwieście sztuk złota. Oto dwieście sztuk złota.
Dobrze.
Te pieniądze naprawdę mi pomogą.
No właśnie, pomogą mu pieniążki.
Możemy zacząć, gdy ty...
Będziesz gotów. Naucz mnie. dziesięć punktów nauki, Matko Boska.
Naucz.
Potrzebny jest ci jedynie wytrych. Jeśli będziesz poruszał nim, ale jeśli przesuniesz go za daleko, im więcej...
Możesz odblokować mechanizm. Od razu się złamie, bla, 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 bla. Dobra, możesz sprzedać parę wytrychów? Masz jakieś? Dobra, masz dwanaście, biorę wszystkie. sto dwadzieścia sztuk złota niby, ale okej. I jabłko dawaj. <laughs> Zabrać mu jabłko za pieniążki. Spoko, więc jest git w sumie, całkiem okej. Chwila, zapis oczywiście, jakbym mógł nie zrobić zapisu. E, to ostatnie pięć punktów przeznaczę chyba na manę. Czy mi się tak wydaje? Chyba, że... A nie, bo my ile mamy manny, cholera. Mamy trzydzieści pięć, więc nie wiem, czy teraz nie będziemy mieli tego takiego progu. Czy już przeszliśmy próg many? E, chyba wam tłumaczyłem w jakimś odcinku kiedyś o tym progu śmiesznym, manowym, żeby y, zaoszczędzić parę punktów. Taki trik specjalny.
Ej, ty!
Znaczy, no, nie taki specjalny znów. Dobra, dalej. E, pokaż mi... E, e, chcesz zwiększyć magiczną moc? Tak, fuck my life. pięć punktów dziesięć. Fu, niedobrze, nie fajnie i w ogóle. Czyli teraz już nas pięć punktów kosztuje dziesięć. Okej. Okay. Bla, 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 to wiecie co zrobimy. Czekajcie, jeszcze raz otworzę tutaj. E, pazur zębacza to nie. Pierścień Konstantina. O, pierścień Konstantina. Zróbmy tego questa. Że u Konstantina w chacie ostatnio się niezłe wiksy działy i biba ostra, bo się Gothic nie chciał mi... Nie, nie, <laughs> gra nie pozwala mi wyjść z jego chaty, więc całkiem w porządku. Dobra, e, to pójdę po prostu kimę, dam sobie tam u niego na chacie i siema, typie, dwadzieścia cztery F P S. Nie dziwię się, że u ciebie na chacie jakieś dziwne rzeczy się dzieją, o trzydzieści, dobra. E, Cyk, do północy śpimy. On...
Wynocha z mojego łóżka!
Dobra, cicho, idź spać. Już, do, wy... do mycia. Niektórzy myją się o jedenastej. Już, poszedł spać. W ogóle ten, co śpi. E, X. Dobra, idziemy się skradać. Rom, pom, pom, pom.
Lepiej by było prawda.
W ogóle patrzcie, jaki koleś lewituje. On śpi nogami. Ja pierdzielę, ej. Czujecie, jakby się dało tak spać w powietrzu? Na imprezie nie musielibyście szukać jakiegokolwiek miejsca do spania. Byście mogli spać tam, gdzie po prostu się położyliście. I teraz byleby mi się udało za pierwszym razem. O cholera. A nie, on się nie obudzi, więc okej.
Kurde, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Dobra, macie też od razu klucz. Widzicie, pierścień, trochę sztuk złota. Jep. Okej, on się nie obudził, teraz możemy iść. Potruptać do wyjścia. Dobra, walić to, już tam. Nikt nie zauważy, znaczy on nie zauważy tego. Ewentualnie możemy od razu skoczyć i oddać ten pierścień. A on drewnianej ochrony, ochrony był. Co to za pierścień? Wydajcie, pokażcie mi go, jakie cudo. Pięć, nie, trzy do ochrony przed strzałami. Ja nie wierzę, ale trochę porażka. Boże, teraz będziecie mieli za ciemno. Czekajcie, dajcie, zwiększę wam trochę grafikę. Nie, nie grafika. Um, obraz. Zwiększę wam jasność. O, cholera, nie za dużo może. Tyle wystarczy, bo będzie krzywo. W ogóle osiemset na sześćset to tak naprawdę nagrywam w tysiąc sześćset na dziewięćset, żeby mieć e, efekt ten fajny takiego obrazu dużego na YouTubie. <laughs> Dobra, e, ewentualnie można coś jeszcze poprawić, bo nie wiem, jak teraz po tym reinstalce będzie to wszystko działało. Myślę, że jest dobrze i że będzie fajny odcinek e, na środę, bo ja to nagrywam w środę. Dobra, pochycajmy tam szybko oddać ten pierścień. No i dostaję już trzeciego maila chyba podczas nagrywania, ponieważ mój telefon jest skonfigurowany z moim mailem. I dostaję wiadomości od razu na telefon również. W ogóle ktoś mi kiedyś napisał fajny komentarz, że jestem najszybciej gadającym zagrajmerem w Polsce, <laughs> coś takiego. Nie, no ja po prostu czasami jak mam nawijkę, to cisnę po prostu non-stop i gadam i gadam i nawijam, nawijam, zamiast czasami przymknąć się po prostu i dać wam się nacieszyć trochę, nie wiem, grom, to cały czas nawijam, ponieważ jestem przyzwyczajony do tej nawijki, żeby nie zanudzać widzów, ponieważ wiecie, jak to jest, że jak ktoś nic nie mówi, na przykład, że zagrajmy, a tu koleś w ogóle powie trzy zdania na cały odcinek, to jest lol, w ogóle weźcie, przestańcie, ale na przykład, e, chwila, cofnijmy, można będzie jakaś skrzynia do otwarcia, a jak na przykład jestem taki sobie Robinem i tak nawijam sobie radośnie podczas nagrywania, to jest, kurde, no co ja klikam, to jest okej. Znaczy to mi się podoba, bo wtedy wiem, że nie zanudzam was jakoś konkretnie. dwadzieścia pięć pochodni w ogóle, czemu ja nie korzystam? Dobra, kufer. Czy tak, trzeba cię otworzyć, brzmi nieźle, cholera. Dobra, prawo, prawo, lewo, lewo, kurde, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Będę wam podawał od razu te. Uuu, kurde, łuk Bospera od razu i srebro Koragona zebraliśmy, więc Bosperowi będzie można oddać łuk, ponieważ ja z łuków nie będę korzystać, a mu się bardzo przydaje, widzicie, posąg Beliara. Okej, wybijamy szybko oddać ten pierścień już teraz, bezproblemowo. No, tutaj latają jakieś murzyska i inne, wiecie, kanały. Dziwne dość kanały, w których nie płynie żaden ściek ani nic, wszystkie są tak jakby nieczynne. Najwyraźniej ludzie nie korzystają z W C, albo po prostu ich nie mają. No w sumie racja, w żadnym Gothicu chyba nie było tak, żeby łazienka była w mieszkaniu. Albo ja sobie nie przypominam, żeby w Gothicu było ten, w ogóle podstawowe rzeczy, a takie śmieszne. Dobra, e, tu będzie chyba do tej, nie wiem jak ona ma nawet, zapomniałem, jak ci tam. Nie Ramirez, Cassia, chodź tu. Ona ma mistrzowski mieczyk, ma zarąbisty mieczyk, ale jest, kurde, przerąbana.
Powiedz o organizacji, możesz coś powiedzieć o zaginionych, co stanie jak mnie złapią. Mam pierścień Konstantina, siema.
Mam pierścień Konstantina.
Trzymaj.
Gratulacje! Przeszedłeś inicjację.
Ale masz rymy.
Teraz jesteś jednym z nas. Weź ten klucz. Otwiera drzwi do gospody. Nie będziesz musiał taplać się w wodzie. Co więcej, musisz wiedzieć, że mamy tajny znak.
Dzięki ci.
Charakterystyczne kiwnięcie głową.
O, teraz fajnie kiwnie głową pewnie. Kiwnie? Kiwnij.
Właśnie tak.
Co?
Kiedy będziesz z kimś rozmawiać i zrobisz ten znak, jasne będzie, że jesteś jednym z nas.
To nie było kiwnięcie głowy, kobieto. To było zamknięcie oczu i otwarcie ich, albo nie wiem, zrobienie cokolwiek. Mogłem pokazać cycki, by wyszło na to samo. O, nie no, dobra, żart taki suchar, wiecie. Dobra, e, siema, ty, ty w ogóle jak... Co to było? To nie był znak, to było jakieś w ogóle, nie mam pytań. <laughs> Jezus. Dobra, widzicie, dostaliśmy klucz, dzięki któremu możemy wyjść normalnie przez gospodę. I sorry za ten mój pisk, moje zdziwienie, czyli to co? Takie wysokie, ale ja tak czasami robię. Ja nie wierzę w ogóle, jaka babka. To nie było kiwnięcie głową. Ja wam pokażę, jak się kiwa głową w Gothicu, tylko pójdę takiego jednego kolesia.
Spójrz tylko na siebie. Gdzie byłeś, ha?
He?
Ja...
<laughs> Już wiem.
O, ona pracuje z nimi, więc spoko.
Nie musisz nic mówić. Domyśliłam się wszystkiego.
Fajnie.
Nawet nie myśl o tym, żeby coś stąd ukraść.
No dobra, cicho.
Nie możemy sobie pozwolić.
Na żaden skandal. Widzicie? Dobra, zamknę te drzwi, żebyś nie dostało ci się. No, nie ta strona, dobra, w dupie. Pokażę wam kiwnięcie głową, jak powinno się odpowiednio robić, tylko przykimam się do rana, bo mi się nie chce. W ogóle kupiłem sobie ostatnio słuchawki, te, które wam tam kiedyś pokazywałem. SteelSeries pięć X B czy jakoś tak. I dostałem jeszcze podkładkę w gratisie jakąś. W sumie, nie wiem, nie jest jakaś u nas świetna, ale jest na pewno lepsza od tej, od której miałem. Jest to podkładka zwyczajna, dość szmaciana z gumowym obiciem od spodu firmy Nostromo, w ogóle jakaś firma z dupy. Miałem dostać podkładkę SteelSeries, dostałem jakieś Nostromo, więc w ogóle firma, która, w której kupowałem, sklep, w którym kupowałem, zrobiła mnie w chuja dosłownie, ponieważ te, taka podkładka, którą teraz mam, ta Nostromo, kosztuje zdychę na Allegro, a ta, którą miałem dostać, SteelSeries, jakąś tam Q C coś, nie pamiętam już nawet, kosztuje około czterdzieści złotych, więc nie powiem, no ale wiecie, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Dostałem tę podkładkę za darmo, więc nie będę narzekać, a ogólnie się fajnie sprawuje, dobrze chodzi, myszka fajnie na niej się ślizga.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Jest dość duża, więc też bardzo fajna. No i słuchaweczki są świetne, tylko mają kabel metrowy. Pokażę wam to kiedyś na vlogu, to będzie dopiero w ogóle. <laughs> Zobaczycie, jakie śmieszne. Jaka śmieszna sprawa, po prostu korzystam ze starych słuchawek, ponieważ kabel, który jest zamontowany w moich słuchawkach, tych SteelSeries, jest za krótki, <laughs> żeby podłączyć go do kompa.
Ej ty, zaczekaj chwilę. Podróżujesz do Górniczej Doliny.
No tak.
Co w związku z tym?
Zawrzyjmy umowę.
Powiesz mi, co się dzieje z rudą, w zamian podaruję ci.
Powiesz mi, co się dzieje z Rudą, a ja w zamian za to podaruję ci Kamień runiczny.
Co mi dasz? Eee, Aha. Spoko, za kamień runiczny mogę, nie wiem, wszystko.
Zobaczę, co da się zrobić.
<laughs> Dobra, kamień runiczny dostajemy od niego, jeśli powiem mu coś tam. Okej, więc tak, ym, no, yy, więc ym, będę musiał kupić taką, wiecie, przedłużacz, jak jest taki do kabli trzy i pół jacka, że wejście żeńskie i męskie jest po prostu, żeby przedłużyć ten kabel, bo jest za krótki. I teraz wam pokażę, jak kiwa fajnie głową, jak powinno być kiwnięcie głową, a nie jak tamta laska to zrobiła. Dajcie, zapis zrobię. I tu jest właśnie ten koleś. On tu również ogrodnik. Czy to ogrodnik był? Pokaż złodziejski gest.
A więc jesteś jednym z nas.
O, widzicie, jak Bezi kiwa?
Mam dla ciebie pożyteczną wskazówkę.
<laughs> Aha.
W okolicznych domach bardzo często znajdziesz skrytki otwierane przez naciśnięcie ukrytego przycisku.
Och ty, cwaniaczku.
Ludzie zwykle trzymają w nich kosztowności.
No. Widzieliście, jak to się kiwa? Jak Bezi kiwnął głową? Ludzie, no i tak się kiwa głową, jak to Bezi nasz cwaniaczek zrobił. Yeah. Dobra ludziska. Myślę, czy by nie zakończyć już odcinka, taki to będzie taki wstęp do dalszych odcinków, ponieważ po tej długiej przerwie po prostu muszę się znowu zaklimatyzować, e, ogarnąć i tak dalej, co my w ogóle robimy w tym Gothicu. I tak, wstęp taki, powiedzmy, odcineczek taki nowy, świeży, fajny, myślę, że będzie dobry na to popołudnie, wieczór. E, I co? W następnym odcinku realizujemy plan e, wykokszenia nas na maksa, więc ja tu może już cofnę erki do jej pierwszej erki. I tak, dobra, to mówił Robin Skateboard, żegnam się z wami, czekajcie, mam na... zobaczę ile nagrywań, ile odcinka będę miał. E, tak, tutaj mamy e, czas grania sześć czterdzieści cztery, a zaczynałem tu, nie tu, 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 tu. E, sześć czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć. Dobra, dwadzieścia minut odcinek, myślę, że będzie fajny i przyjemny. Dobra, trzymajcie się ludziska, mój Robin Skateboard, mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku robimy naszego Beziego na chodzące bóstwo i totalny rozpierdol za przeproszeniem. Przepraszam, że tak luźnie, ale to musi być podkreślone ładnie. I co? Trzymajcie się, na razie, tam wiecie, łapkujcie i tak dalej, jak wam się podobał odcineczek, a jak się nie podobał, to napiszcie, czemu się nie podobał, to postaram się to naprawić. I do usłyszenia w kolejnym odcinku, który pojawi się na pewno już niedługo. Może jeszcze dzisiaj się zabiorę do nagrywania go. Zobaczymy. Na razie.
Mam swoje zdanie na
Cześć.